Jesteśmy w Katowicach, kończymy czwartą edycję projektu Junior NBA, Ligi dla dziewcząt i chłopców. Jest finał Ligi Zachodniej.
You know, last year I was in Warsaw. This year I'm here and it's just outstanding. The gym, the people, the organization, you know, it's everything for the kids, and I'm seeing a lot of great basketball.
Tak, to znakomite wydarzenie, oczywiście wielopłaszczyznowe, bo przede wszystkim angażuje najmłodszych i to bardzo energicznie, ale tak naprawdę jest to doskonała promocja koszykówki od najmłodszych do najstarszych, bo rzesza rodziców, która przyjechała przecież z całej Polski tutaj dopingować swoich najmłodszych, jest także potencjalnymi kibicami mistrzostw, które będą odbywały się w Katowicach. Od małej, oddolnej inicjatywy mamy ogólnopolską akcję, która tak naprawdę tworzy nowe koszykarskie kluby.
Fajna sportowa rywalizacja. No i tu myślę, że praca trenerów i nasza w mieście, żeby tą koszykówkę cały czas promować właśnie na takim fajnym sportowym poziomie jak dzisiaj.
Każdy przekaz, jaki jest przekazywany przez trenerów, do rodziców, do zawodników, wszystkiego. Staramy się brać jak najwięcej z waszych przykazań, staramy się interpretować to też po to, żeby chłopcy jak najlepiej to zrozumieli. Korzystamy, działają, cieszymy się, chcemy dalej kontynuować tę pracę.
My jako trenerzy również możemy rozwijać się tutaj, gdyż poprzez wspólne spotkania wymieniamy się doświadczeniami, jakimiś nowymi metodami pracy z młodzieżą. I jest to naprawdę duże wydarzenie dla tych dzieci. Jesteśmy z małej miejscowości i mają możliwość spotkania się z najlepszymi zawodnikami i trenerami.
Bardzo nam zależy na tych mniejszych klubach, bo tak naprawdę te mniejsze kluby potrzebują więcej pomocy niż duży. Duży sobie często sam radzi. Śledząc osiągnięcia naszych koszykarzy, koszykarek, to bardzo wielu reprezentantów Polski wywodzi się właśnie z małych miejscowości. To jest choćby Andrzej Pluta z Rudy Śląskiej, Mariusz Bacik z Piekar Śląskich. Śledząc koszykówkę polską, to jest choćby Adam Wójcik, to jest Ewelina Kobryń. Wiele, wiele osób, które tak naprawdę karierę rozpoczynały w małych klubach.
Ja wiem, że tu jest sporo lig i sporo zawodników, ale jak usłyszałem dokładne liczby, że mamy do czynienia z uczestnikami liczącymi 2,5 tysiąca dzieciaków, no to to jest naprawdę sporo. Ponad 40 turniejów, 2,5 tysiąca uczestników. Naprawdę to jest coś niesamowitego, że to się odbywa tak samo z siebie. Co tydzień mamy turnieje, mamy wielki finał i to się będzie tylko i wyłącznie rozwijać.
Fajnie to wygląda, jest bardzo dobrze zorganizowane. Fajnie, że tutaj przyjeżdżają gwiazdy NBA, nawet te byłe, bo to jest naprawdę dobry kop motywacyjny dla dzieciaków. Teraz dzieciaki mają jeszcze lepsze perspektywy niż ja kiedyś, więc oni to muszą całymi garściami brać, ile się da z takich wydarzeń.
Dla nas najważniejsze jest to, żeby Wychowywać dzieci, żeby przygotować do życia i do sportu. Bo właściwie tego nie można rozłączyć, bo sport idzie równo z takim przygotowaniem życiowym. Te wartości, które my przekazujemy, to nie jest nic nowego. To jest praca, to jest szacunek, to jest przede wszystkim pasja. No i oprócz tego wartość mówiąca o współdziałaniu, czyli gra zespołowa i fair play, czyli duch sportu.
Also, the coaches that put in all the effort. I'm seeing a lot of vision from these kids at this early age. So I know in the future it's going to be even better.
Zapraszamy do Junior NBA, przed nami piąta edycja.